Tak.
Widzę, że masz już na przykład dwie takie same koszule, taki sam fason, tylko że różny kolor.
Inne kolory. Wiesz co, ja tak ogólnie mam, że jak już coś widzę, że z fasonem jest dobrze na mnie leży, to już kupuję, aby tylko kolorami to się różniło. Zgadza się.
Wszystkie te koszule są bardzo sztywne, takie właśnie biurowe, tak jak mówisz.
Tak.
Ten sam fason, właśnie dopasowane w talii, wszystko takie obcisłe.
Sztywne są. Tak. No.
Marynarka, znowu podobne, widzisz, wszystko jest podobne.
Wiesz co, tak, one są takie klasyczne po prostu. Tak.
Klasyczne biurowe marynarki. To też dodaje lat. A ile ty masz lat?
trzydzieści jeden. Dlatego właśnie się zgłosiłam do tego programu, że chciałabym troszeczkę świeżości i takiego odmłodzenia.
A ja ile mam lat według ciebie?
Wiesz co, dwadzieścia, dwadzieścia osiem obstawiam.
Bardzo jesteś milutka, dziękuję ci bardzo, ale ja też mam trzydzieści jeden.
Co ty powiesz?
No dokładnie mam.
Też, wiesz,
Popracujemy nad tym. Widzę, że u ciebie królują szpilki.
ja bardzo to lubię, dlatego nie wyobrażam sobie po prostu nie chodzić. Jak widzisz, niektóre są nawet jeszcze mało co używane.
Obcas zawsze dodaje elegancji i powagi.
No i postawa.
Jesteś już panią, nie? Jak wchodzisz do pracy na takim obcasie, to już jesteś panią z biura.
Tak, dokładnie.
No ja ci może zaproponuję jakieś inne rozwiązania, mhm. żebyś się jednak czuła kobieco, ale żebyś była bardziej luźna.
Mhm. Jestem za, jak najbardziej.
Ja chcę jeszcze zobaczyć twoje sukienki.
Moje sukienki też są bardzo klasyczne. Coś takiego.
Wszystko jest naprawdę na maksa biurowe.
Teraz jak nawet takie upały są, to ja nie mam się w co ubrać, naprawdę. Nie mam w czym wyjść, nie mam się w co ubrać, bo jest to rzeczywiście problem.
No tak, bo utknęłaś w biurze.
No, w takim schemacie, tak, <laughs> można tak powiedzieć.
O, tu coś masz. Widzę jakiś kolor, jakieś printy.
To tak sobie leży i też czeka na dobry moment.
Słuchaj, są jakieś kwiaty. Widzę pierwsze kwiaty w tej szafie. O, proszę bardzo.
No i chyba jedyne, wiesz, w tej szafie.
Z meteczką jeszcze. Wiesz, że ta spódnica jest bardzo ładna.
Wiesz co, tylko ja nie wiem, do czego ja mam ją założyć.
Mimo że nie wiesz, co do tego założyć, to intuicyjnie kupiłaś sobie bardzo dobrą spódnicę. Ja ją zabieram ze sobą. W tym bym cię chciała bardzo mhm. zobaczyć, w tej sukience, więc zaraz cię poproszę, żebyś ją zmierzyła.
Okej.
I jeszcze zobaczymy sobie tu spodnie.
Ogólnie, wiadomo, rurki.
Rurki znowu, jak ty nosisz rurki i obcas, to znowu jesteś bardzo elegancka, żyleta, sexy, fajnie.
Tak. Tak. Tak, do tego marynarka jest okej, mogę tak do pracy iść, co nie?
Tak, dokładnie.
No.
Ale jakbyś chciała rzeczywiście tej lekkości dodać stylizacją, to właśnie te dżinsy powinny być takie szersze. To widzę, że masz takie jedne.
Wiesz co, mam. One sobie leżą i też czekają na dobry moment.
Takie spodnie dają wiele możliwości. Ja ci pokażę u mnie później w pracowni, jak je wystylizować, żeby właśnie stylizacja nabrała lekkości.
Mhm. Aha, no dobra.
Więc te weźmiemy i coś wykombinujemy.
Zobaczymy.
No dobra, to ja poproszę, żebyś się przebrała tutaj w tą sukienkę.
Okej.
Bardzo bym cię chciała w niej zobaczyć.
Dobrze.
No to jest stres akurat teraz tu wszystko ułożyć od nowa, bo tutaj jest tak perfekcyjnie było układane, a ja jestem średnia akurat ze sprzątaniem, więc no dobra, chyba ułożyłam.
Okej, Karolina, to powiedz mi, co ty o tym sądzisz.
No pokazuj się, jestem bardzo ciekawa. Oh my god!
Tak to wygląda.
Wyglądasz super sexy, budzisz respekt tym strojem i wyglądasz bardzo ładnie.
Dziękuję.
Ale szukamy czegoś innego, musimy to trochę odmienić, bo jakby ty w tym biurowym stylu się odnajdujesz bardzo dobrze, a chcemy, żeby było bardziej kobieco i zwiewnie i tak bardziej naturalnie.
Dokładnie.
Ja z twojej szafy zabieram dżinsy i spódnicę w kwiaty i zapraszam cię do mojej pracowni. Tam stworzymy dla ciebie nowe stylizacje. Stylizacje w stylu boho. Więc przebierz się i jedziemy do mnie.
Super, już się nie mogę doczekać, to chodźmy.